A cześć, nie zauważyłam Was. Witam w Daily Vlogu. Cofnijmy się chwilkę.
You're so beautiful girl. 그대 눈을 바라볼 때 내가
Hej wszystkim, to Pyra w Korei. W dzisiejszym Daily Vlogu, poza tym, że spędzicie ze mną dzień, pokażę Wam, jakich kosmetyków używam do pielęgnacji i jakich kosmetyków używam do makijażu, ponieważ w ostatnim Q&A, które robiłam na Instagramie w zeszłym tygodniu, właśnie o to pytaliście. I od razu może zastrzegę, że ja nie jestem jakimś wielkim znawcą. Ja po prostu w większości biorę to, co po prostu mam i tego używam. I tak jakoś wychodzi, ale mam kilka produktów, które uwielbiam i polecam, więc Wam teraz pokażę. Na początek, co robię z pielęgnacją? Jeżeli mam makijaż, tak jak mam teraz, no oczywiście go zmywam wieczorem. Zmywam go po prostu zwykłym jakimś tutaj olejkiem do demakijażu, nawet nie olejek, to jest Makeup Remover taki dwufazowy. Po prostu go zmywam i to tyle. Odsuńmy te włosy z twarzy, bo tak trochę mi za bardzo zachodzą na twarz. I co jest najważniejsze, to oczyszczanie. Kiedyś robiłam oczyszczanie dwufazowe olejkiem i potem pianką. Teraz mi się nie chce, więc używam tylko pianki. Chociaż mam dwa produkty. Tu jest taki produkt, on się nazywa Clean It Zero i z tej samej firmy, to jest Vanilla & Co, mam również piankę. Potem używam różnych, tutaj mam mgiełek do twarzy, bo nie chce mi się nakładać żadnych serum, niczego takiego. Więc mam zwykłą z Daiso taką mgiełkę aloesową, którą sobie używam do odświeżania. Mam mgiełkę, którą dostałam właściwie od mojej teściowej i ona jest z kolagenem i że ujędrnia twarz, taka kachi. I mam mgiełkę, to jest serum właściwie, D'Alba się nazywa firma. Już widzicie, ile zużyte, to jest też dwufazowe, więc trzeba wstrząsnąć. To jest bardzo polecany produkt, podobno używają go koreańskie stewardesy. Ja szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy ten produkt ma taki efekt super ekstra, jak wszyscy mówią. Podobno to jest bardzo takie koreańskie, bo sprawia, że się świecisz bardziej, w sensie skóra jest taka rozświetlona niby bardziej, a ja takiego efektu, no nie przepadam za takim efektem, więc może dlatego nie jestem fanką. I ostatnia faza to jest krem. I krem może być na przykład, tutaj mam mleczko nawilżające do ciała dla dzieci z Polski. Krem to może być, tutaj też mam z Polski, jak ostatnio byłam, to sobie przywiozłam tołpę. Jeszcze cały czas mi dobrze służy. Bardzo fajny to jest krem. Albo mam jeszcze taki krem.
I jak słońce świeci, to oczywiście z SPF-em jeszcze krem. I jeżeli jesteście ciekawi, jaką ma pielęgnację Tydzień, to on używa do czyszczenia tylko i wyłącznie Neutrogeny, bo tylko to mu nie szkodzi. A żeby nawilżyć skórę, używa Physiogel. I to jest tyle, co on używa, bo on ma bardzo, bardzo wrażliwą skórę i nie może niczego innego. Jak widzicie, mam zawsze bardzo podobny makijaż. Nie używam na co dzień podkładu, bo mi się nie chce. Moja skóra po prostu nie potrzebuje, wydaje mi się, podkładu na co dzień, więc używam tylko korektora tam, gdzie mam cienie pod oczami czy coś takiego, a tak to nie używam. Co używam zawsze, to jest primer na powieki. Tutaj mam akurat primer z Misshy, ale przez długi, długi czas używałam z Etude House. I w pewnym momencie wszędzie był wykupiony, mnie to wkurzyło i stwierdziłam, dobra, jest, spróbuję z innej firmy i używam teraz primera z Misshy i powiem Wam, że jest ok. Co na pewno używam, to używam paletek, które, żeby było śmieszniej, jakoś tak się złożyło, że moje paletki są z Etude House. I mam od dawien dawna taką paletkę lingerie się nazywa, lingerie, bielizna. I żeby Wam pokazać, to dwa kolory najbardziej używane są. I teraz ostatnio kupiłam sobie nową paletkę, bo była w promocji w drogerii. Nazywa się tak. Ja jednak lubię takie właśnie beże, pomarańcze, brązy, trochę różowego, żeby było, żeby się trochę świeciło. I ja zawsze używam brązowych kredek i używam brązowego tuszu do rzęs. Na chwilę obecną używam z tej firmy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale Wam wrzucę, jak to wygląda. Ona jest popularna tutaj też w Korei. To jest chyba japońska firma, mi się wydaje. Tak, to jest japońska firma. I to jest taki brązowy. Ja z różnych firm korzystam. Po prostu jak jest brązowy tusz do rzęs, to go używam. Tu mam akurat z Etude House, mam dwa, zawsze kupuję na zapas. I po prostu byle był brązowy. Czarny, nie noszę czarnego już od, nie wiem, z 5 lat może. Po prostu czarny wydawał mi się za mocny dla mnie. Odkrycie ostatnio, które zrobiłam, a dzisiaj sobie nie zrobiłam, tego zapomniałam, to jest tak zwany Aegyosal Maker. Zaraz to zrobimy. Zaraz, zaraz uzupełnimy ten błąd. I to jest tak, że na jednej końcówce ma się właśnie tutaj taki ołówek z ciemniejszym kolorem, a po tej stronie mamy taki rozświetlający. Rozświetlający również ołówek. Tym się zaznacza jakby tutaj tę część powieki, tak żeby była bardziej uwidoczniona. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, momencik. Nie wiem, czy widzicie, widać różnicę, nie? Jest tak mocno zaznaczone teraz. Tyle. A tymczasem dzisiaj mam dużo do roboty, bo muszę pisać książkę, muszę iść na zakupy, a Wy pójdziecie razem ze mną. Lecimy! No to moi drodzy, idę do kawiarni pracować. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego chcę iść do kawiarni pracować. Ano dlatego, że ja pracuję z domu od 2,5 roku ponad i czasami w domu już się po prostu nie potrafię skupić. A bo tu trzeba przygotować obiad, a tu potrzeba, nie wiem, posprzątać, a tu trzeba zrobić pranie, nie wiem, no takie tego typu rzeczy. Z tego też powodu kupiłam sobie laptop, który też się przydał, jak byłam w Polsce na przykład, bo jednak komputer stacjonarny nie jest aż taki mobilny, prawda? Często chodziłam sobie tak do kawiarni, często chodzę tak do kawiarni. Na przykład w zeszłym roku, jak uczyłam się do egzaminu, to nie tylko na pracy, ale jak uczyłam się też do egzaminu, to też chodziłam po kawiarniach i się uczyłam. Egzaminu na obywatelstwo i aktualizacja. Aktualizacja co do egzaminu na obywatelstwo. Zero wiadomości, nie wiem nic. Składałam papiery w listopadzie zeszłego roku. Na razie zero aktualizacji co do tego, kiedy dostanę to obywatelstwo i czy w ogóle je dostanę. Tyle się czeka.
이젠 더는 숨지 않아. 너와 나는 느껴. 나와 너 말이야. 속삭이는 내 속 악마, 비밀의 악마, 더는 듣지 않아. 나 어지러워. 그만 좀 놔둬. 나 그만하려는 걸 알잖아. 진실한 사랑 누가 알겠어. 그 사랑을 우리 보여주자. 단 하나 너야. 단지 너뿐이야. 나 포기 못해. 여기 진심뿐인 내 세상을 나 포기 못해. I want you. 내 나를 데려가. I want you. 다 필요 없어. I want you.
안녕하세요. 앞다리살 300g 정도 주세요.
뭐 하실 거죠?
찌개요.
300g 4,500원이고요.
네.
혜진 씨 오늘도 일찍 왔어요?
오늘 출근했죠.
일요일인데?
네. 돈 벌어야죠.
돈 벌어야 돼요?
<laughs> 감사합니다. 안녕히 계세요. 안녕하세요. 안녕하세요. Dobrze, kiełbaski. Popatrzmy, co mamy. Pokażę wam coś śmiesznego. Wszystko teraz w Korei, co jest kiełbasą właśnie tego typu, jest nazwane kiełbasą. To jest po koreańsku kiełbasą napisane. Te mi się podobają. Jakie jeszcze mamy? Mamy takie małe. Mamy takie. Te były dosyć dobre. Ale jak widzicie, wszystkie są bardzo podobne i pakowane w ten sposób. Te były dobre. Weźmiemy te. Nie. Dzień dobry, Pengi. Dzień dobry. Potem pójdziemy na spacerek. Wreszcie jest godzina 15, a ja miałam moment, żeby usiąść na sofie. I jest teraz taka chwila dla mnie i będę oglądać dramę na Netflixie. Czasami mnie pytacie, jakie dramy polecam, co oglądam. I na chwilę obecną oglądam Little Women na Netflixie. Jest teraz odcinek 5. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce, w Korei. Odcinek 5. I jeżeli miałabym coś powiedzieć o tej dramie, to powiem szczerze, że nie spodziewałam się tego. Ta drama bardziej przypomina taki makchang, czyli taką dramę typowo z różnymi zwrotami akcji, takimi dosyć dramatycznymi. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Jak działa? Nie. Popatrzcie, jakie mamy w parku pole kosmosów. <laughs> Koreańczycy przychodzą tutaj robić sobie zdjęcia, selfiki. Zobaczmy, czy są wydeptane kosmosy. Oczywiście, że są. Na przykład tutaj. Bardzo, bardzo ładnie. Trzeba przyznać.
Aga. Tak mnie teraz naszło, że pokazywałam Wam te wszystkie kosmetyki do pielęgnacji mojej cery i jakich kosmetyków używam do makijażu. A nie powiedziałam Wam w ogóle, jaki mam typ cery. Wydaje mi się, że mam typ mieszany. Czekajcie, bo mi teraz świeci słońce i nic nie widzę. Mam typ mieszany, ale co jest najważniejsze, przede wszystkim ja nie mam problemów z cerą. Żadnych i nigdy nie miałam. Czasami, wiadomo, coś wyskoczy, nie mam cery idealnej, ale nigdy nie miałam jakichś większych problemów, nie musiałam mieć specjalnych kosmetyków, tak jak Tydzień ma bardzo wrażliwą skórę, prawda? I jak tylko jakiś kosmetyk, który mu nie pasuje, użyje, to mu wyskakują różne rzeczy na skórze, robi się czerwona. Ja tego nie miałam, nie miałam trądziku nigdy, więc no po prostu nie da się porównywać mojej skóry, mojej cery do waszej cery. Pamiętajcie, że każdy musi dobierać kosmetyki do siebie indywidualnie. Jedyne, co wam bardzo rekomenduję, to oczyszczanie twarzy przynajmniej 2 razy dziennie, rano, wieczorem, żeby ta skóra była jak najbardziej oczyszczona. No, to jest taka moja jedna rada na pewno, którą mogę wam przekazać. A teraz wracam do spaceru z Sohi. <laughs> 안녕. <laughs> 뭐야?
너 이름 뭐야?
<laughs> 소희요.
너 이름 뭐야? 소희?
네.
소희야, 일로 와.
<laughs>
아이고, 귀엽다.
진덕이 너무 좋아해가지고.
진도.
<laughs> 네.
나이가 좀 있어 보이는데 몇 살이에요?
8살이요.
8살이에요?
네.
8살이에요.
아이고, 아이고.
3살이에요, 3살.
아, 동생이네요.
일로 가자, 이제.
<laughs> 가자. 이제 가자.
아이고, 형아네, 형아.
아유, 이뻐.
형아야, 누나야, 누나 같네, 누나.
누나예요.
남자야, 남자?
누나, 아이, 누나.
<laughs> 소희 맞아요.
안녕, 누나, 소희?
한번 가봐.
어?
가봐.
<laughs> 무섭긴 해요.
가봐, 괜찮아. 아이고, 가고는 싶은데 쉽게 접근.
등치가 크니까.
엥?
<laughs>
너 용감하다. 콩이 나한테도 안
국내에서 벌어진 충격적인 사건으로 넘어갑니다. 20대 여성 지하철 역무원이 저녁 시간에 순찰을 하러 서울 신당역 화장실에 들어갔다가 따라 들어온 30대 남성이 휘두른 흉기에 찔려 숨졌습니다. 치밀한 스토킹 보복 범죄였는데요.
To, co przed chwilą widzieliście, to jest fragment wiadomości, ponieważ w zeszłym tygodniu w Seulu została zabita kolejna ofiara stalkingu. To jest duży problem w Korei. Non-stop pojawiają się jakieś ofiary właśnie stalkingu, stalkerów w Korei, głównie kobiety. Ja sama robiłam ciemną stronę Korei właśnie o takim jednym przypadku i teraz znowu pracownica metra została zamordowana w łazience na stacji metra Sindang w Seulu przez swojego stalkera, który ją prześladował od praktycznie miesięcy, jeżeli nie lat. Chyba nawet było podane, że od 2019 roku Ją prześladował, wysyłał jej tonę wiadomości, dzwonił do niej ponad 300 razy. No, także skończyło się w ten sposób. Myślę, że szykuje się na ten temat nowy odcinek Ciemnej Strony Korei, właśnie na temat może stalkingu w Korei, bo to był nie jedyny przypadek, poza tym, o który omawiałam już, to by ten, który teraz się wydarzył, to nie jest jedyny, naprawdę tego jest mnóstwo. I myślę, że mogłabym po prostu Wam przybliżyć kilka takich przypadków i może jakieś opinie, dlaczego tak się dzieje, co robi rząd, żeby to naprawić, czy prawo jest jakoś tutaj zmieniane, żeby jakoś tę sytuację zmienić, poprawić. Nie wiem, dajcie mi znać, czy coś takiego Was interesuje, czy słyszeliście o tej sprawie. No tutaj od paru dni jest mega nieciekawie, jeżeli o to chodzi właśnie. Jestem też bliska podjęcia decyzji o tym, żeby Ciemna Strona Korei była na osobnym kanale. Już troszeczkę się pod to przygotowuję, więc początek wrzucę na osobny kanał jakby podcastowe wersje Ciemnej Strony Korei, a potem już nowe odcinki będą chyba na nowym kanale. Oczywiście dam Wam znać, nie przegapicie tego na 100%, nie bójcie się. No ale chciałam Wam już tak teraz dać znać, że coś się szykuje, że prawdopodobnie od października, jak już będzie nowy odcinek Ciemnej Strony Korei, to gdzieś indziej i będziecie mogli sobie wszystkie odcinki tam oglądać bez przerywników typu moje vlogi, tak jak dzisiaj macie, czy jakieś tam pogadanki, które czasami robię. No, żeby była sama Ciemna Strona Korei jako odrębna seria, odrębny kanał. Wiem, że dużo z Was lubi vlogi i takie gadane też vlogi, więc chciałabym może, żeby to wszystko było w jednym miejscu, a Ciemna Strona Korei, która jednak odstaje od reszty moich materiałów, była no osobno. 뭐지? 가요. 안 가? 왜 안 가? 사이 오빠 어디 있어? 어? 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 <laughs> 먹자.
잘 먹겠습니다.
맛있게 드세요. 오늘 폴란드 음식. <laughs>
맛있어.
예.
맛있어. 비구스 칼로리 높나?
그렇겠지, 아무래도 고기도 들어가고 소세지도 들어가서 그렇지 않을까?
양배추가 더 많잖아.
양배추는 칼로리 많지 않아. <laughs> 맛있지? 잘 먹을게.
맛있게 드세요.
째째. 째째째째. 아니야.
아, 힘들어.
Smacznego.
숨 이거. 아이스크림 먹는 방법은 이렇게 어깨로 가리고 먹어야 돼.
그래야지.
가드 올리고 먹어야 돼.
그래야지. I tak to wygląda u nas.
Kończę tego vloga, mam nadzieję, że Wam się podobało. Spójrzcie na ten wspaniały obraz tutaj za mną. Widzimy się następnym razem, pa pa!
Papa.
<laughs>